No witam Cię, człowieku, losujemy skina z ostatniego odcinka, był to ten Glock, piękny Glock Shinobu. Trzeba było napisać w komentarzu, czy testowałeś już nowy tryb na G4Skinsie oraz czy otwierałeś kiedykolwiek na G4 na telefonie. Więc sprawdźmy, kto skinka wygrywa. Dzisiaj też będzie oczywiście skinek do wygrania. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Skinka wygrywa Szpurix, taki se ten tryb. Tak, według mnie tryb jest naprawdę warty uwagi, więc warto, żebyś spróbował. Szpurix już kiedyś u nas wygrywał właśnie pod odcinkami, także wie, o co chodzi. Wystarczy, drogi widzu, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czy oglądasz film na bieżąco. Jeśli zauważę twój komentarz pod tym filmem, to wysyłam do ciebie skina. Ty, drogi widzu, masz tego skina do wygrania. Jeśli chcesz go wygrać, łapka w górę, subskrypcja kanału z dzwonkiem i oczywiście oglądaj do końca, bo będzie hasło w filmie, które trzeba napisać, żeby wygrać skinka. Dzień dobry, dzień dobry widzowie, jesteśmy oczywiście na G4Skinsie, najlepszy kodzik w tym miejscu sobie wpisuj Santi7, 5% więcej dostaniesz do ewentualnego depozytu, do czego nie zachęcam, a w tym momencie nawet 15%, więc możesz sobie sprawdzić. Dzisiaj ze mną jest Goldson, dzień dobry, Goldson.
Witam serdecznie.
Ze Złotym Synem będziemy robić bitewki, mam 7,5K dolarów dzisiaj w dolarach na odcinku, no i kurczę, przyszpącimy coś, a jest nowy tryb na stronie, więc możecie sobie sprawdzać. Tryb się nazywa, aż sam zapomniałem, Point Rush. I w tym trybie chodzi o to, żeby po prostu między rundami toczy się bitwa, kto ma lepszego skina, ten dostaje punkt, więc no zobaczycie, jak to będzie śmigać. Goldson już podobno klei coś pierwszego.
Tak jest, ja już mam. Jesteś ready, czy nie?
<laughs> Jestem ready, ja zawsze jestem ready.
Może teraz ja wydymam ciebie, no.
Oby.
<laughs> Raz, dwa, trzy, leci.
A za ile? O dobra, widzę.
Widzisz, widzisz.
1500.
No, no, no.
Zobaczymy, kto okaże się Sigmą w tym starciu. Widzowie, oczywiście łapeczka w górę.
Kurde, ale skrzyneczki są.
Łapeczka w górę, łapeczka w górę. I pamiętajcie, żeby oglądać do końca, bo będzie komentarz trzeba napisać, żeby wygrać skinka.
Tak, tak.
Tak, tak, tak. Mazik. I kto tutaj? Pierwsze moje. I widzicie, widzowie, mamy punkt, mamy gwiazdeczkę, prawy górny róg. I kolejna. 2-0. 2 do jaja.
No właśnie. Tylko ja też na przykład... O kurwa.
<laughs>
Dobra, ej, to będzie... Ile tu jest? 12-0 będzie. Patrz, 12-0.
Okej. A to nie jest jakiś, nie wiem, kiedyś chyba był taki mecz, Brazylia z kimś grała i tak, wiesz, do jaja chyba. <laughs> To może jakaś Brazyliana tu tego? Fikołek na piłeczkę?
A, jeszcze jest szansa.
<laughs>
Ja <laughs> musiał wszystko teraz jeszcze wygrać do końca.
O, co poleciało?
Dobra, co tu dało?
Ej, dobra, tu jest... Dobra, ja kupuję mieszkanie za tą bitwę.
<laughs> Oczywiście są. <laughs>
<laughs>
Nie no, ty, ile ty masz?
Bot Crusher i ja to jest różnica jednego chyba.
Tak coś Jednego, no.
Nie, jednego, gdzie?
Okej. Ej, dobra, tego się już nie da przegrać.
Okej.
Tego się już nie da przegrać.
No nie.
I o to chodzi w tym trybie. No i teraz sobie możecie trafiać. To najlepsze i tak jest moje.
No właśnie, ty mówisz jeden, patrz, ty miałeś 6, a my mieliśmy 3.
No faktycznie. Przesadziłem.
Ale kurde, ja na przykład byłbym zwolennikiem tego, żeby obok gdzieś był wynik aktualny.
No to jest mega mocne, żeby to wprowadzić. To no.
No. Dawaj, klej coś.
Trzeba. Dobra, to kleję. Unlimited czy Limited?
No, unlimited.
A dobra, to zrobię mój sposób tak zwany. I to jest taki sposób, oszalejesz. Serio.
Ja czekam, ja już czekam i patrzę na bitwy.
Spoko, spoko. Tu będzie taki mega win.
Jak wyskakują. A duża? Duża? Pewnie co, 5 one-time'ów i jedna big baller.
<laughs> Nie, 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 nie.
A to jest mój pomysł, jak coś.
2700 będzie git?
Ta, ta.
Dobra. No to poszła.
Oho. A ten gwizdak to jest procentowa chyba, nie?
Gwizdak jest mega mocny, no. Procentowo. Gwizdaka wczoraj Bayonet Doppler za $1000 na streamku.
Właśnie.
No.
Uuu.
Także było grubo. No ale tu w większości będą te naklejki leciały. W większości tak.
Ale ten skuty jak oddał w tej poprzedniej. Ja kurde, jak skutego otwierałem, to w życiu nie poleciało nic lepszego niż ten Good Gamma Doppler, nie?
No. No słuchaj, każda skrzynka na g4skins ma coś w sobie wyjątkowego. Wystarczy tutaj sprawdzić wiele razy i się przekonasz. Także też jest spoko.
Oczywiście, że tak.
Jeszcze trzy gwizdaki.
Oczywiście, że tak.
Na razie to chyba mój sposób zawodzi. Tym bardziej, że przegrywam to potem. W sumie to jeszcze bardziej.
Mhm.
Znaczy, w sumie jesteśmy na tym samym poziomie.
No właśnie, to jest to, że ja mogę trafiać, nie? Ale wystarczy, że będę trochę lepszego niż ty trafiał i końcowo to wygram.
No. I teraz wy macie remis, a ja jestem w tyle, nie? To jest przejebane.
Tak.
No dobra.
Ale w sumie to i tak byś przegrywał, na zwykłym trybie też.
No.
Ale już tu poskładał tu bitwę jak...
No tak. No skleiłem taką dosyć, dosyć.
<laughs> Meduza na końcu.
Widzowie,
Uuu.
jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu, czy już testowaliście nowy tryb i jak się wam podoba. To pilna sprawa. Może być jeszcze jedno hasełko, może od Goldsona później będzie jakieś hasełko dla widza. Zobaczymy.
Ja już mam, ja już mam.
Przygotowane to potem powie. Dobra.
Ja już mam przygotowane.
<laughs>
Po tym, co teraz powiedziałeś, ja już mam przygotowane. Coś to mi się z tobą kojarzy, w cholerę.
Ty, bot crusher. O nie, no to będzie... Dobra, to wszystkie komentarze będą ukryte, bo będą wulgarne, dobra.
<laughs>
Mega. <laughs> Ej, dobra, bot wygrywa chyba... Nie wiem, ile ma więcej niż my.
Ale nie, tu nie jest tak. Tu jest blisko w miarę. Chyba ze mną w sensie przynajmniej, nie wiem jak z tobą.
Ode mnie to jest trzy różnice chyba. Teraz macie remis.
O, teraz remis, no.
A ja jestem w tyle. O kurde!
O kurwa.
Proszę, proszę. Nie wiem, ile mi brakuje, ale chyba z dwa.
Ale z dwóch chyba, no.
Kolejny.
Teraz? Teraz jest remis chyba.
Okej.
Teraz jest remis chyba.
Proszę. White Lily.
Oj.
Tak, teraz prowadzi. Teraz dla mnie coś.
Mam remis z nim.
Masz to.
Mam remis z nim.
Masz remis z nim. Nie.
Nie, on 13 miał w ogóle. Co jest?
Co?
<laughs> Co jest?
Jak miał 13? Ej, czekaj, bo 13 plus 12 plus 11. Aha, bo to są te remisy na Gwizdaku weszły.
No, na Gwizdaku remisy weszły. Ja nie mogę, ale jakie skiny potrafiałem w ogóle w tej bitwie. No nic.
Dobra, to teraz ja robię, dobra?
No sklej, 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 sklej.
Na trzech oczywiście, point rush wchodzi. Uwaga, hop.
Nie widzę. Za ile? A dobra, widzę, widzę, widzę. Dobra, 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 dobra.
Okej.
Bo ja patrzyłem na samą górę.
Ja już mam boty.
No już jeden dołączył.
Już dołączył.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Klasyk. Mejsik jest taki dojebany.
Ej, ten na końcu. Uch. Mejsik? Aha, Maze, okej.
No.
O kurwa. No, ale ja tu kiedyś dostałem z tego... Chyba Lightning Strike albo Imminent Danger, nie pamiętam właśnie. O kurwa już.
Okej.
Uuu! W ogóle ten skin, że on jest...
No macie remisik.
Jak ja go rzadko widuję w ogóle w grze, nie?
O, bo on wzrósł, bo w sumie chyba wyszło ten skrzynka jakaś czy coś takiego, dlatego to wzrosło. Dobra, wygrywasz.
Z nim.
Tak, no.
Tak jest. Ej, no właśnie, miałem się wydymać.
Bo w CS go nic nie kosztował.
A znowu ani jeden jeszcze nie wygrałem, kurwa.
No, teraz masz przewagę.
O. O.
Please.
Ale w ogóle tak średnio na razie ta bitka.
No, ogólnie to macie remis, a ja jestem w tyle chyba. No i wygrał bot.
No i bocik, bocik. Ale fajny, chociaż czekaj, ile? Ile tu? No, chujowa.
No, 500 dolców do przodu. To co, elaścik jeszcze, czy styknie?
Chujowa, chujowa. No dawaj, laścika jeszcze dawaj.
A za ile?
To może tak za dwójkę.
Za dwójkę? Dobrze. Na trzech, 2400. O kurde, nie, nie, czekaj, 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 nie dołączaj, nie dołączaj. Bo zrobiłem na zwyklaku.
A... No właśnie, tak nie widzę.
Czekaj, point rush. Dobra, zrobiłem teraz na point rushu, a tamtą sobie anuluję w międzyczasie.
Dobra, to ja dołączam.
Spoko.
No, fajna, fajna. Aha, na koniec Santiago.
No, taka amerykańska bitewka. Amerykańska. No to co mają napisać w komentarzu, żeby wygrali skina? No, powiedz im.
To pilne.
To pilne?
To pilne.
<laughs> Dobra, widzowie, napiszcie to pilne.
<laughs>
Dawaj skina, to pilne.
Tak jest.
<laughs> O kurde!
O, ej, nawet... O kurwa, z czego to?
4 koła dolarów! Jeszcze mi się słuchawki rozłączyły. Czekaj, mi się słuchawki <laughs> rozłączyły z tego wszystkiego.
Ej, z czego to poleciało?
Łączcie się, Logitechy. Dobra, jestem, jestem. <laughs> Wróciłem.
Z czego to poleciało? Co to była za ten...
Ze skutego.
Ej, ty skuty w ogóle co dzisiaj daje?
No.
Wygrywasz?
O, jeden nad tobą jestem.
Wygrywasz.
Ej, ja to chcę.
A ty wygrałeś coś? Wygrałeś, nie?
Wygrałem dzisiaj z tobą teraz, wygrałem dwie bitwy na odcinku, no. Chyba, albo jedną. Ej, dobra, co daje?
O, wow!
Twoje? Mamy remis, człowieku.
Ej, ja byłem pewny, że to jest twoje akurat.
Wiesz, że wszystko się w Santiago się wszystko rozstrzygnie? To jest najlepsze.
No czyli chuj, czyli będzie remis. Nie.
Aha.
Uhuhu.
Muszę dwa trafić, żeby był winek. Please.
Na mojej skrzynce nie możesz mnie wydymać, przecież na mojej skrzynce mnie wydymasz.
Albo jeden na remis. No właśnie to by było najlepsze zwieńczenie tego.
To był endgame tak zwany, nie?
Tak. Ale ta bitwa jest w chuj w ogóle mocna, ty.
Nie, no wygrałeś sobie, ale o jeden punkcik.
<laughs> Ty wydymałeś mnie, ja wydymałem ciebie, no i ale patrz ile to, jaki income z tej bitwy, w ogóle co tu leciało.
No. No. Wiadomo, kto umie bitwy robić, tak.
Ja aż zobaczę te specialist glovesy, jaki jest na to, który to ticket był.
Też coś zerknę.
99843. Ja pierdolę. A potem jeszcze w tym holu jak poleciało przecież, jak dało.
No. No, też mega mocno dało skiny. No nic, widzowie, ode mnie i od Goldsona to na dzisiaj to wszystko w sumie. Pamiętajcie, żeby sobie używać kodu promocyjnego Santi7. Pamiętajcie, że stronka jest dla osób pełnoletnich tylko przeznaczona. Odbierajcie dzienną skrzynkę za darmo codziennie sobie, bo warto kliknąć jakiegoś skinka do ekwipunku na Steam, przygarnąć. Wiadomo, że warto. No warto, no trzeba sobie kliknąć codziennie coś fajnego. Dzięki za udział w dzisiejszym odcinku Goldson i wam za oglądanie.
Dzięki bardzo. Elo.
Elo, elo.